Dobry wieczór Państwu, nazywam się Anna Pisarek. Życzę wszystkim wesołych świąt w tą Wielką Sobotę Wielkanocną. Chciałabym przedstawić analizę portfelową. Na początku, by taką analizę przeprowadzić, należy wybrać 5 spółek. W moim przypadku będą to same banki, mianowicie BGŻ, jest tutaj, momencik, tak, BGŻ, następnie BRE Bank, także mam, Bank Handlowy, Bank PKO BP, trochę schodzi na szukanie tego, ale niestety PKO mamy, PKO BP oraz bank PKO SA. To też wyżej tu. Mamy. Jeżeli już zaznaczyłam wszystkie spółki, naciskam przycisk potwierdź. Pokazują mi się tutaj dwie daty. Pierwsza data oznacza początek notowań, druga natomiast koniec notowań. Wartość pieniężną, którą inwestujemy w akcje danych spółek już przeze mnie wybranych, jest to wartość 10 tysięcy złotych. Stopa zwrotu jest na poziomie 30%. Myślę, że zmienimy do 20%. Podokres jest wybrany tygodniowy i też taki zostanie. Zakres. Myślę, że optymalny będzie roczny, wystarczy. Więc tu się cofnę do roku 2013. Tu też zaznaczę, o tak. Indeks na razie zostanie WIG20. Po wybraniu tych spółek i dodatkowych parametrów naciskam przycisk analizuj. Po naciśnięciu przycisku analizuj widzimy, że wyskoczyła nam macierz korelacji, która pokazuje, iż największa korelacja, tak, występuje między bankiem PKO a bankiem PKO SA, tak? Natomiast najmniejsza niestety występuje między bankami, momencik, przeanalizuję.
Między bankami BRE Bank i BGŻ oraz Handlowy Bank i BGŻ. Następnie widzimy tutaj, są przedstawione portfele. Pierwszy z nich to portfel minimalnego ryzyka, drugi to portfel relatywnie minimalnego ryzyka oraz portfel optymalny. Natomiast granica efektywna i portfele graniczne są tutaj przedstawione za pomocą wykresu. Widzimy tutaj, że ryzyko wciąż rośnie, natomiast stopa zwrotu, mimo iż także rośnie, nie osiąga nawet 0,5%. Dlatego też nie można powiedzieć, by taka sytuacja była korzystna dla inwestora. Analizując dalej portfel inwestycyjny, wezmę pod uwagę dane z pierwszego tutaj przedstawionego portfela granicznego. 10, 9, 3, 24, 51. Jeżeli tutaj już wszystko zobaczyliśmy, przeanalizowaliśmy sobie, wyciągnęliśmy wnioski, idziemy do zakładki portfele, naciskamy przycisk analiza portfela. Tu natomiast wyskakują nam składniki portfela, tak zwane walory, czyli tyle, ile wybraliśmy spółek, tyle wybieramy walorów. W moim przypadku jest to 5 walorów. I znowu musimy wybrać spółki, które szybciej wybrałam, czyli tak, w moim przypadku BGŻ. I tutaj są udziały w wysokości 10%. BRE Bank. Mamy, tak, 9%. Bank Handlowy. O, ładnie wskakuje od razu. 3%. Bank PKO BP. Zobaczymy.
Chyba coś kuleje z alfabetem. <laughs> PKO BP mam 26% oraz PKO SA. No kurczę. Jest na poziomie tutaj 51%. Po wprowadzeniu tych danych naciskamy, podobnie jak w tamtym przypadku, przycisk potwierdź. Wypełniają nam się tutaj kolumny. Teraz możemy przejść wszystkie pozostałe parametry. Podokres, zakres. Podokres tygodniowy zostawiam, zakres tak jak tam wybrałam rok, tutaj także wybiorę rok. Znowu cofamy się do roku 2013. Zaznaczamy tutaj także. Indeks wybiorę WIG 80. Lambda jest na poziomie jedynki, czyli według tutaj instrukcji, którą przeczytałam, jest to wartość optymalna. Tutaj następnie naciskamy benchmark i także musimy niestety ponownie wprowadzić te spółki, które wybraliśmy. Czyli tak jak tam identycznie wybieramy BGŻ i także wprowadzamy udziały tych walorów, czyli 10, BRE Bank. Jest to bardzo monotonne, aczkolwiek no, niestety niezbędne, by taką analizę przeprowadzić. 9. Bank handlowy na szczęście od razu nam wskakuje ładnie. 3. PKO BP. Powiem szczerze, że moja giełda to jest ogólnie, no nie jest mocną stroną. Moją nigdy nie było. I kurczę, zawsze jak na licencjacie miałam coś z tym związane, to cieszyłam się, jak zaliczyłam i miałam nadzieję, że na studiach magisterskich się to nie pojawi, ale jak widać się myliłam. Ale dobra, bo się nie wyrobię w 15 minutach. PKO.
Dalej, dalej, Boże, zmęczona jestem tymi przygotowaniami świątecznymi już. 24 oraz PKO SA. PKO SA. Muszę pośpieszyć, się nie wyrobię w czasie. I PKO SA na poziomie 51%. Znowu zatwierdzamy. Tabelka się ponownie wypełnia. Tak? Naciskam przycisk analizuj. I pokazują nam się wykresiki, wszystkie wskaźniki. Pierwszy wskaźnik przedstawia nam historyczną stopę zwrotu. Jak widać, w wybranym okresie portfel osiągnął zysk powyżej stopy bezryzykownej, czyli jest to jak najbardziej pozytywne zjawisko. Idąc dalej, mamy przedstawione za pomocą wykresu wartości przedstawiające dotyczące historycznego ryzyka. W wybranym okresie portfel ma ryzyko większe niż ryzyko wybranego indeksu i to niestety jest już sytuacja niekorzystna dla inwestora. Współczynnik beta natomiast pokazuje nam, że w wybranym okresie portfel był defensywny, czyli krótko mówiąc niewskazany w czasie dobrej koniunktury, aczkolwiek można byłoby z niego skorzystać podczas koniunktury niekorzystnej, złej, tak? Natomiast wskaźnik Treynora pokazuje nam, iż w wybranym okresie portfel osiągnął wynik lepszy niż rynek reprezentowany przez wybrany indeks, przy czym został także uwzględniony współczynnik mierzonego ryzyka, czyli współczynnik beta. Wskaźnik Sharpe'a, bardzo często utożsamiany ze wskaźnikiem Treynora, także pokazuje nam, że portfel osiągnął wynik lepszy niż wybrany indeks i także uwzględniał ryzyko mierzone, ale tym razem odchyleniem standardowym stopy zwrotu. Wskaźnik Jensena natomiast pokazuje nam, iż Portfel osiągnął wynik lepszy w wybranym okresie, co nas już nie dziwi, gdyż no, większość tutaj pokazanych wskaźników nam to mówi. Zresztą tutaj widać, że wartość spółki jest zdecydowanie wyższa od wartości indeksu, który wyniósł 0%. Wskaźnik Modigliani, tak samo jak tutaj wskaźnik Jensena, mamy podobną sytuację, pokazuje, iż wartość indeksu wynosi 0%, natomiast tutaj spółka ma wartość wyższą, co oznacza, że portfel osiągnął wynik lepszy przy wybranym indeksie, tak? Jest to jak zwykle znowu, w tym przypadku jak zwykle oczywiście, korzystna sytuacja dla inwestora. Wskaźnik Sortino pokazuje nam, iż portfel osiągnął wynik lepszy, natomiast jest to wynik lepszy niż minimalna stopa zwrotu akceptowana przez inwestora, czyli jeżeli minimalna stopa została osiągnięta, a ten wynik jest jeszcze lepszy niż ta minimalna stopa zwrotu, jest to jak najbardziej pożądany efekt, sytuacja wymarzona dla inwestora, czyli można powiedzieć kolokwialnie, iż inwestor miał nosa i dobrze zainwestował i zyskał na tych akcjach. Dalej mamy tutaj wskaźnik CAPM. Widać tutaj, iż w danym okresie portfel był przewartościowany i należało go w tym okresie sprzedawać. Information Ratio pokazuje, iż portfel w okresie wybranym osiągnął wynik lepszy niż benchmark. Widzimy tutaj bardzo dokładnie. Natomiast następny, już ostatni na szczęście, wykres pokazuje nam, iż portfel w danym okresie osiągnął wynik gorszy niż benchmark. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę ponownie wesołych świąt. Dobranoc.